Hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy, z tej strony LLbki, a dzisiaj znajdujemy się ponownie w Delta Force Land Warrior. Moi drodzy, ostatnie cztery misje pozostałe nam do zakończenia gry mniej więcej, na tyle na ile wiem. No i cóż, myślę, że lecimy z mission briefingiem, ponieważ mamy w końcu informację po ostatniej misji, która była świetna. Mamy informacje dotyczące tej Firefly'a.
Firefly was right. Found on his body were documents indicating that New Dawn had not entered the United States as feared, but they are nearby. Fazekas has gathered enough supplies to build two dirty nuclear weapons. He plans on using them to threaten U.S. cities in order to procure the release of his comrade and to pressure the U.S. into backing out of international concerns. The explosive power of these weapons is comparatively low, but the radioactive fallout could cause thousands of deaths and contaminate a city for years. According to the documents, the two weapons had their final assembly at an abandoned secret U.S. military base on the Yucatan Peninsula. The base is situated near Mauritius, Mexico, and was built during the Cold War as a secret airstrip within striking distance of Cuba. Your mission is to recon the objective and locate any evidence of the bombs. The facility is made up of command buildings and a landing strip on the surface. In addition, a network of tunnels exists below the facility. Any one of these structures could be used to assemble the bombs. A recent U-2 flyover reported a helicopter on the runway as well as personnel on the ground. If the helicopter is still on the ground when you make your assault, try to prevent it from taking off, as it may have inert components on board.
Okej. Tylko pytanie, jak mam go zatrzymać? No mam to zniszczyć? No nie, no wtedy sam bym się skaził tym radioaktywnym syfem. Dobrze, nie przedłużając, rozpocznijmy, moi drodzy, misję.
We're almost at the insertion point. You can jump out as soon as we touch down.
Nie wiem, czy będziemy skakali. Pitbull chce skakać?
This is King 6. Clear the facility of all hostiles and locate the bomb components.
Ale no, nie można za bardzo strzelać z tego helikoptera.
Okay, let's move it out.
Dobra. Myślę, że już w tym miejscu mogę wyskoczyć na spokojnie. Tam są dwie osoby już załatwione od razu, które widziałem wcześniej. Mam jeszcze paru strażników na wieżach. Leżą. Nie jest to jakaś mega rozbudowana. Nie jest to jakaś mega rozbudowana placówka, aczkolwiek no jest szeroka. Na pewno. Czy to jest cała nasza? Nie, to nie jest. Uuu, dobra, okej. Tutaj będzie troszeczkę dłuższy spacer, jeśli można tak powiedzieć. Znaczy wątpię, nie wiem, czy chcę tę ciężarówkę niszczyć. Znaczy to olewam. Tam cały czas. Widzę, że Pitbull sobie to olewa totalnie, tak? On przyszedł tutaj odpoczywać. On przyjechał na wakacje do tego Meksyku. Zresztą, no w sumie tak, bo jeszcze nie jesteśmy w US. Czyli do Meksyku sobie przyjechał na wakacje.
Co ciekawe też było wspomniane o tym, że tutaj placówka, w której zostały złożone te bomby, to jest stara placówka, która miała być bazą nuklearną, chyba tak można to nazwać.
This is King 6. There is a tunnel system below the base. Head down there and clear it out.
Naprawdę? Skąd ja o tym w ogóle wiem? Mam nadzieję, że to dzięki Intelowi. I znowu Polacy? Słyszałem, ruszajmy się, ruszajmy się i to było takie derp. Polacy złożyli bomby nuklearne w Meksyku. Jezu, przepraszam. Ale skisłem w tym momencie mocno. No tutaj są Polacy, ja pierniczę. Okej, Polacy składają. <laughs> Nie, ja mam tyle złych tytułów dla tych odcinków przez to ilu to jest. W jakim miejscu są te Polacy wrzuceni, że to jest tragedia, to jest masakra absolutna. Ja przepraszam was za to, jeśli kogoś to bardzo uraża, ale mnie to na razie bawi. Polacy. W dzisiejszym odcinku wiadomości. Polacy ponownie. Przepraszam, zły przycisk. Polacy ponownie złożyli dwie nuklearne bomby. To już trzecia grupa terrorystyczna w tym tygodniu, która pochodzi z Polski. Unia Europejska zdecydowała, aby... Nie, zdecydowała się usunąć Polskę ze swoich szeregów ze względu na ilość... Nie, to było głupie, to było tak bardzo To była taka hipokryzja, jakby Unia Europejska nas zdecydowała usunąć tylko dlatego, że z naszego kraju pochodzą na przykład pochodzi x procent terrorystów łącznie. Jakby dajmy na to Arabia Saudyjska była w Unii Europejskiej i nagle stwierdzili, że ej, wyrzucamy was, bo macie terrorystów, tak, bo terroryści pochodzą z waszego kraju. No, troszeczkę tak nie działa. Przynajmniej nie powinno. Wtedy po pierwsze by sobie zaprzeczyli, po drugie coś takiego jak sądownictwo byłoby pod wielkim, wielkim znakiem zapytania moim zdaniem. Dlatego, że nawet sądy, przecież jest coś takiego jak domniemanie niewinności, tak? Więc nie oskarża się osoby bez dowodów i domniemuje się jej niewinność, póki nie ma wystarczająco twardych dowodów na to, że dana osoba popełniła przestępstwo. Więc to by było bardzo głupie, jakby nas wyrzucili z takiego powodu z Unii. No ale jak widzicie, ja sobie po prostu robię z tego jaja, bo co mogę zrobić, no. Dziwi mnie to, że tutaj są Polacy po prostu. W starej amerykańskiej bazie z czasów zimnej wojny. Ja się zastanawiam w ogóle skąd się wziął pomysł twórcom tutaj na dorzucenie Polaków do tej gry. O, wy już nie życie. No i tutaj na przykład nie żyjecie, to są na przykład Rosjanie już. Czyżby chodziło o jakichś takich, wiecie, starych na przykład działaczy różnych różnych partii politycznych, czy może dawnych komunistów? Nie zaprzeczę, bo jest to możliwe. Okej, ten system jest tam już ogarnięty. Tak czy nie? Czekajcie. Ojej, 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 oj, to było... To był bardzo nieszczęśliwy zbieg okoliczności, że trafiłem w to miejsce. Ja pierdolę. Przepraszam słownictwo, ale już mi się aktywuje tryb ucieczka, ucieczka gdziekolwiek. Powiem wam tak. To jak zobaczyłem, ilu przeciwników na mnie wybiega. Potem jak to zobaczyłem, to miałem takie: oho. Panowie, spierdalamy. To była moja reakcja. Ja widzę, że tam dwóch akurat trafiłem tą rakietą. Czekajcie, muszę zobaczyć obiektywy. There are structures around objective rattlesnake for bombs. Okej. Nie zgadnę, w każdym z tych obiektywów będzie po jednej bombie, tak przynajmniej zakładam. No proszę, panie kolego. Co pan tu robi? Ja już tutaj nic niby nie widzę, ale jeszcze wolę przeszukać na wszelki wypadek cały ten hangar. Wybaczcie, ale po prostu
King 6, this is Longbow. No bombs at this location.
zmieni się tutaj.
They must have moved out.
This is King 6. Satellite imagery confirms aircraft warming up at Objective Sidewinder. Get there before they can take off.
Powiedzieć, że strasznie się tej denerwuję tym, co się dzieje. W sensie takim, że troszkę mnie stresik bierze jednak przez tę misję, bo ona jednak tutaj nam, jak widzicie, potrafi nas troszeczkę zaskoczyć, tym bardziej, że zostało mi tylko 26 naboi w snajperce, zaledwie 30, 50, 51 naboi w umpie. No jeszcze mamy co prawda SOC, ale to jest 24 naboje łącznie. Więc no może się to skończyć bardzo nieciekawie dla nas. Cała ta misja. Dobra, oni nam w ogóle powiedzieli, że pierwszy już jest załatwiony obiektyw, więc został nam Sidewinder. Sidewinder, tak? Sidewinder, przepraszam. Oj, nie ta broń. No oczywiście jest mój. Było powiedziane, żebym nie pozwolił helikopterowi się wznieść. Załatwione. To.
This is King 6. The bombs may be in your vicinity. Keep your eyes open.
Powiem, że teraz to jestem posrany. Wydaje mi się, że to jest ogółem nie do zniszczenia. Ten obiekt, ten helikopter tutaj. No, słyszę rosyjski i polski.
No i do mnie strzelają. Stąd. Jakby. A! Oczywiście jest dwóch. Nie widziałem ich wcześniej, szczerze mówiąc. Moi drodzy, przed sobą właśnie widzieliście człowieka ze stali. <laughs> O jest. Janusz. Stalowy pogromca. Niesamowita tytanowa czaszka pozwala mu przeżyć strzał z berety z 5 metrów prosto w głowę. A jego hełm nie wspomagany, tylko nazwać. A jego hełm pokryty diamentem. Znaczy takim sztucznym diamentem, nie chodzi mi o taki rzeczywisty diament. Nie wiem, czy wiecie, jak wygląda diament wytworzony sztucznie w laboratoriach na przykład, a nieważne. To nie jest taki diament, jak pewnie myślicie. Na pewno nie taki, jak się go obrazuje na różnych reklamach czy coś, tak?
We're almost at the insertion point.
W sensie, wiecie, nie taki jubilerski, tylko taki diament, którym się na przykład pokrywa szyby, czyli który się dodaje do szyb helikopterów, dajmy na to. <laughs> Ale, o Jezus. Ten Janusz to jest złoto. Bądźmy się tych dwóch panów, bo oni nam już trochę krwi napsuli. No i tak, i oczywiście nam się teraz zresetowała amunicja, więc nie ma już tego takiego stresu, ale szczerze mówiąc, no boli mnie to, że nam się amunicja nie zapisuje. Moim zdaniem powinna. I to sporo zmieniło. Ale tak, ale Janusz <laughs> Pilot. No, ten wąs nie jednym helikopterem trząsł, tak? Dobrze. Zapiszmy sobie na spokojnie. No, ktoś strzał, pamiętam, z wyrzutni rakiet i ja chciałbym uniknąć takich niespodzianek po raz kolejny. Jest to możliwe. No teraz jeszcze nie wywalą. Ja za cholerę nie wiem, jeśli mam być szczery. A na razie to olewam, bo tam nic nie widziałem. Czekajcie, no tego trzeba pana już... No ten pan już, Janusz już nie jest taki wytrzymały. Dobra, spróbujmy jeszcze raz tamtego pana Janusza. I teraz się udało, no proszę. No już nie jest taki wytrzymały, ale oj, skisłem troszeczkę z tego. Muszę wam przyznać, że skisłem troszeczkę z tego, jak trafiłem, znaczy wydaje mi się, że trafiłem w ten helikopter wtedy. Bo jestem w niemałym szoku, że on wtedy nie wybuchł, nie? Ale mniejsza o to.
This is King 6. Search the airfield control tower for the bomb. Copy.
No mnie się wydaje, że tutaj już widzę, gdzie będą bomby, ale nieważne.
Ja z tego miejsca wycofuję, bo nie chcę oberwać kulki. Do nas wybiegła to na przeciwników. Dałbym radę to zrobić z tamtą amunicją? Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że nie byłoby większego problemu. Bo to już jest ostatnie miejsce. Widzę, że ono też nam zajmuje... Ta misja też nam zajęła chwilę. No ile?
King 6, this is Longbow.
Krótko, bardzo krótko.
Unable to locate the bombs. Please advise.
Roger. Move to extraction point. Regular army will clear the base. Black Widow, this is King 6. Proceed to LZ.
This is Black Widow, approaching the pickup point.
Naprawdę nie byłem w stanie zlokalizować bomb. A za przeproszeniem ten samolot, który tam jest, to co jest? Jeszcze go nawet nie sprawdziliśmy, nie przeszukaliśmy go. O Jezus, tak, schodzenie po drabinie w tej grze. 3 godziny po prostu. Tutaj powinno być wyjście dokładnie. Fuck. No, ale fucking...
We're almost at the insertion point. You can jump.
Wy sobie kurde jaja robicie. Ojejku, gdzie ja zapisałem? Bo to jest dobre pytanie. Wkurza mnie to, że za każdym razem trzeba wychodzić do menu i wchodzić z powrotem. Ja w ogóle mam tutaj napisane, że mam 15 minut w grze, a ja mam 14 minut odcinka, nie, nieźle.
This is King 6. Search the airfield control tower for the bomb.
Dobra, moi drodzy, ja to nadrabiam i zaraz do was wracam.
Copy. King 6, this is Longbow. Unable to locate the bombs. Please advise.
Roger. Move to extraction point. Regular army will clear the base. Black Widow, this is King 6. Proceed to LZ.
This is Black Widow, approaching the pickup point.
Dobra, moi drodzy, wróciliśmy już do tego samego miejsca. Dosyć szybko, bo już znałem rozstawienie przeciwników, co oczywiste. No i biegniemy do Extraction Point. Da, da, na, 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 na. Dobrze, że ten gość się zabił jak idiota. Bo mogło być bardzo nieciekawie ze mną. Więc zwróciłem trochę uwagi na to, co się dzieje. O, nawet nie tylko mnie chciał zabić, ale zabił też swojego kolegę. A, i tutaj spadł ten samolot. A myślę, że to jest lądowisko, nie? No, Pitbull. Czy Pitbull cały czas tam siedzi? Tak. Mhm. Ok. No extraction jest tutaj. Więc Tum, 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 tum. Muszę poczekać niestety chyba chwilę na nich, co? A no dziwi mnie jedno. Co ten samolot tutaj robi? Czy właśnie to było... Czekajcie, może to było wpisane w Mission Briefing, co? No nie. Nie było nic wspomnienia o tym samolocie, więc no cóż. Kubaniec zleciał 6 metrów i nic mu się nie stało. Nice. Ale ja już mogę prosić o to, żebyście mnie stąd zabrali. Aha. Nie przeszukałem tuneli. A, moi drodzy, no i zobaczcie, rzeczywiście były to jeszcze dwie osoby przynajmniej.
This is King 6. They're getting a chopper ready to take off. Check the hangar and the helos for the bomb.
Tak, ale ja już chyba sprawdziłem wszystko. No teraz się liczy. Czyli nie wszedłem do tego jednego pomieszczenia. Myślałem, że to jest po prostu wyjście w innym miejscu, to było całe armory. I to jest wszystko. Nie ma po prostu tutaj w żadnym z tych miejsc bomby. Więc, moi drodzy, myślę, że najlepiej będzie, jak się zobaczymy w menu, no bo nic tutaj się już specjalnego raczej nie zadzieje. Przynajmniej zakładam tak. W takim razie, no, do zobaczenia za momencik przy kolejnym mission briefingu. No i dobrze, moi drodzy, w tym momencie kończymy misję z tym szukaniem głowic nuklearnych, których tutaj nie ma. Wracamy do menu i zobaczmy, co szykuje nam misja numer 20, bodajże 8, jak się nie mylę.
While we did not
Czekajcie, żeby się pojawić. Tak, 28.
find the bombs, we have witnessed their effect firsthand. This morning, New Dawn detonated a device 20 kilometers off the coast of Mexico. While the blast was largely ineffective, the fallout poses a serious risk in the area. New Dawn has moved their remaining device and issued their ultimatum. They are demanding the release of Kreider and his safe passage to Colombia. They are also calling for a reduction in NATO presence in Eastern Europe as well as the disbanding of Delta Force. No matter the threat, the United States does not negotiate with terrorists. They have barricaded themselves in an unused military prison just outside Juarez, Mexico. Juarez sits on the U.S.-Mexico border just opposite their intended target of El Paso. Federal officials put Kreider on a plane to Colombia as a stall tactic while we planned for the assault. New Dawn operatives confirmed that he boarded the transport and they are tracking it until he lands safely in Colombia to avoid a switch. We have a limited window in which to act. The LZ will be hot from the moment you get within visual distance, so stay sharp. There will probably be some suicide troops on site who will activate the bomb's timer once you begin the assault. There is no time to get a nest team on site, so you'll have to disarm it yourselves. If it goes off, the explosion and radiation could kill thousands. Good luck. A lot of people are counting on you.
Bardzo fajne. Fajne wprowadzenie. M4 dostajemy w końcu MK. No.
Może być to jedna z ciekawszych misji, co najlepsze, bo trzeba będzie rozbroić bombę, trzeba będzie działać w okienku czasowym. I ona tutaj w ogóle czyta tego URS, tak? Coś tego typu, a mnie się wydawało przez cały czas, że coś to jako Juarez, tak? Ale to może mój błąd, a może kwestia tego po prostu, jak to wypowiadają w Ameryce. Niemniej, rozpocznijmy misję i zobaczmy, do czego nas to doprowadzi.
This is King 6.
Rzeczywiście mam M4.
You have 5 minutes to find that bomb and disarm it.
Roger that.
Mamy 5 minut. Mamy 5 minut, moi drodzy. Jest z nami Mako, nasza koleżanka ulubiona. Tak? Tak. Dobra, nieważne. Niemniej, mamy na burście, jesteśmy przełączeni, więc rzucamy się na semi oczywiście.
This is Longbow. There's a suicide squad guarding the bomb.
Nothing we can't handle.
Tam jest rzeczywiście Suicide Squad, jak tak patrzę. Gość chyba się sam zabił. Wyrzutnią rakiet. Dobra, tu jest jeszcze jeden gość. Leży. No powiem wam, że aż mi się ta misja kojarzy z tym, co zostało przedstawione w Delta Force Helikopter w ogniu. No jak nic po prostu. Jedna z tego typu misji.
This is King 6. We've got 4 minutes left.
Dobrze, czy możecie mi tak zrzucić, żebym mógł zejść gdzieś sensownie? Czy wylądujecie gdzieś, czy nie? Ja nie wiem, czy ja mogę wchodzić. I co? Pierdzielę to. Ryzykuję. Nie wiem, czy o to chodziło.
Go, go, move out!
Tak. Czyli przez minutę jeszcze krążyliśmy, tak?
This is Longbow. I'm in the building.
Super.
This is Mako. I'm in the building.
Dla mnie to jest nadal Mako, a nie Mako. Czysto. Co? Tam było ich dwóch.
This is King 6.
<laughs> Dobra, moi drodzy, jeszcze raz powtarzamy to.
You have 5 minutes to find that bomb and
Zaraz do was wracam. Dobra, moi drodzy, wracamy już, myślę. Widzieliśmy tę dwójkę tutaj. No powiem wam, że ten drugi był dosyć niespodziewanym nieprzyjacielem. Niemniej zostało nam jakieś 3,5 minuty.
This is King 6. 3 minutes. Come on, find that bomb.
Jeszcze lepiej, mamy 3 minuty teraz. Więc no, myślę, że nie będę się bawił w jakieś takie ultra eksplorowanie tego, tylko po prostu będę szukał bomby rzeczywiście. Jak znajdę bombę, to już będzie dobrze. Wydaje mi się, że tam będzie bomba, ale ryzykuję wchodzenie wszędzie, bo wszędzie może się okazać, że będzie coś. W ogóle ta M4 MK nie posiada granatnika, tylko to jest MK z shotgunem.
All King elements, Longbow is down.
Jeszcze raz, moi drodzy, zaraz do was wracam. Dobra, moi drodzy, wracałem ponownie. Tak jak mówię, ja jak już znam pozycję przeciwników, to jest to milion razy łatwiejsze. Ja sobie też zapiszę na wszelki, żeby mieć po prostu save'a gdzieś tutaj bliżej. Po każdej minucie chyba będę mógł sobie zapisywać na spokojnie. Mamy jakieś 2,5 minuty, myślę. Nie więcej. Więc zaraz nami będą nam krzyczeli, że zostały 2 minuty do wysadzenia bomby.
Gorsze jest to, że nie mam pojęcia, gdzie ona może być. Tak latam na razie po tym kompleksie jak debil.
2 minutes left. Come on, people. You're running out of time.
Ja mówiłem, że kurde, zaraz nam się skończy czas. Jestem ciekaw, czy ona rzeczywiście wybuchnie, czy jest zaskryptowana w ten sposób, ale no... Nieciekawie się robi, nieciekawie się tutaj dzieje. Tutaj dałem radę przeskoczyć przez okno, wyjątkowo chyba pierwszy raz mi się udało. Panów nie żyje. To jest ogółem już druga część kompleksu, jakby kogoś to bardzo interesowało. Bo idąc w lewo tam były schody. Czyli mogliśmy się właśnie tutaj dostać. Tutaj duże drzwi. Wyjść na powierzchnię. Cholera, to jest dach już. Ja pierdykam, no to żem zawalił. To już jest praktycznie GG chyba. Będą krzyczeli. Operation Flashpoint w ogóle to jest. Kojarzy mi się z grą, która się tak nazywała. To była bodajże jedna z...
1 minute remaining.
To była jedna z gier spod szyldu Army. Cholera jasna. Nie mam pojęcia, gdzie jest ta bomba, szczerze mówiąc. Jestem w dupie. <laughs> Nie znajdę teraz tej bomby. Została mi niecała minuta. Ja jestem w totalnie czarnej dupie. Jeśli chodzi o znalezienie tego przedmiotu. Cholera. No nie. Ja tego po prostu tutaj nie widzę. Ja autentycznie wydaje mi się, że przeszukałem tutaj wszystkie możliwe miejsca, albo i nie jeszcze. I to tyle. Minuta nam się właśnie skończyła. Niedobrze.
All King elements, Longbow is down. I say again, Longbow is down.
Więc ja po prostu do was wrócę za chwilę. W sensie zloaduję to na szybko, chociaż teoretycznie nawet nie muszę do was wracać, po prostu odpalę save'a, bo no co lepszego mogę zrobić. Tak, jesteśmy w tyłku ze wszystkim. Bo sprawdziłem już nie ma wszystkie miejsca, które mogłem. Tam. To się przerzucę na... Właśnie widzicie, że mam tutaj shotguna, tak? Na semi. To jest to miejsce, w którym byliśmy ostatnio. W którym skończyliśmy. No to jest jedyne miejsce, które jeszcze jakoś specjalnie przeszukałem, ale oprócz tego no nic nie widzę. To mnie kurde martwi. To mnie zajebiście martwi, delikatnie mówiąc. A co najgorsze, wiemy, że bomba tutaj musi być.
2 minutes left. Come on, people. You're running out of time.
Co najgorsze to my wiemy, że tutaj bomba musi być, bo zginęliśmy, tak? A tu jest, patrzcie. Kolejne miejsce, którego jeszcze nie znalazłem, taka pseudo-stołówka.
Nas jeszcze nie było. Jakieś kraty. Fuck. O, balony się schował. Jeszcze tylko nie kot. Nie wiem, jakim cudem nie trafiałem, nieważne. I fajnie to jest wyjście. Zajebiście po prostu. Przepraszam słownictwo, ale no nie mam pojęcia, gdzie jest ta bomba. Puśćcie mi drzwi.
1 minute remaining.
No powiem wam, że jestem w dupie, bo ja byłem już chyba wszędzie. Mam wrażenie, jakbym był już wszędzie, nie? Ja nadal nie wiem. Nie, jest, dobra, patrzcie, tu jest. W tej stołówce się schowała, okej.
Great work, team.
Mój coś tam i tyle. Aha.
This is King 6. You have 5 minutes to find.
Chyba udało się. To jest najważniejsze. Udało się, skończyliśmy. Mam nadzieję, że mi to zaliczyło teraz, jak kliknąłem, żeby powtórzyć misję.
The threat of nuclear
Tak. Okej, moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję w tym miejscu za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ojejku, ta ostatnia misja była intensywna. Była intensywna, więc nie było czasu, jak widzieliście, nawet na zwiedzenie całej mapy. Ale podobało mi się, to było fajne, to było fajne. To było naprawdę bardzo fajne. <laughs> Daniel Lornetka bardzo dobrze się spisał. Zobaczcie, nie wiem dlaczego, ale cały czas mnie bawi to nazwanie go Danielem Lornetką. 28 misji zrobiono, zostały nam dwie misje do zakończenia gry, więc następny odcinek będzie finalnym. Nieważne, co by się nie działo, no chyba że jedna misja nam zajmie pół godziny, to byłby wyjątek. No i chyba, że i druga by nam, gdyby nam druga zajęła też pół godziny, to wtedy byłby to wyjątek, ale jeśli się tak nie stanie, to moi drodzy, będziemy mieli tylko jeden odcinek. Tak więc dziękuję bardzo za uwagę, do zobaczenia, do następnego już za 2 dni i na razie.